Cześć, tu Karol z Music Store Poznań. Kontynuujemy naszą serię o gitarach Fender z serii Artist. Dzisiaj mam naprawdę fajny bas na stole. Jest to sygnatura Jaco Pastoriusa. Bezprogowiec, za to z namalowanymi progami dla ułatwienia. Piękna podstrunnica z Pau Ferro. E, mamy korpus z olchy, też bardzo ładny kawałek drewna. Pięknie się to tutaj prezentuje w tym berście. Gitarka jest naprawdę przyjemna, jest niezbyt ciężka, więc jak na basik naprawdę fajnie to łap-, w łapie siedzi. Dodatkowo możemy sobie przyczepić pickguardzik, ale wydaje mi się, że szkoda tego pięknego drewienka zakrywać. Yy, mamy trochę candies też tutaj. Paseczek, kabelek oraz parę jeszcze innych gadżecików, które możemy sobie do gitary przyczepić. Yy, no tak to jest w sygnaturkach, zawsze dodają nam jakieś tutaj smaczki. Gitara wygląda naprawdę pięknie. Zapraszamy ograć, zobaczyć, jak brzmi. Naprawdę warto.